Katarzyna Liczner, a moim i Państwa gościem jest prezydent Kędzierzyna-Koźla, pan Tomasz Wantuła. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Spotykamy się tradycyjnie raz w miesiącu, zadajemy kilka ważnych pytań, potem oczekujemy również na pytania naszych słuchaczy, oczywiście pod numerem telefonu 77482 12 12, ale to za chwilę. Najpierw jednak zapytam o pierwszą z brzegu rzecz, Podzamcze, niedaleko nas. Kolejny przetarg został ogłoszony, czwarty już.
Tak, to jest prawda.
Czy zamierza pan ogłaszać te przetargi do skutku, tak jak poprzednik trzy razy? Czy jednak znalazła się osoba zainteresowana tym zabytkiem i być może ze względu na to ten przetarg jest ogłaszany?
Z tego, co się orientuję, właśnie trwa spotkanie z ewentualnym inwestorem, ale nie zamierzamy czekać. Oczywiście, że ta formuła sprzedaży Podzamcza obwarowana jakimiś zobowiązaniami wobec potencjalnego inwestora jest to jedno z rozwiązań, ale tak jak ostatnio wspominałem, staramy się poszukać alternatywnej drogi rozwiązania z tego powodu, no, że jest to chluba naszego miasta a z kolei no, ten stan techniczny, jaki jest Podzamcza, no to no, Państwo sami wiecie i szukamy alternatywnej drogi. Jest to dosyć taka trudna konstrukcja, dlatego że chcemy powiązać partnerstwo publiczno-prywatne z inicjatywą gminy w oparciu o innowacyjność i powiedzmy tutaj działamy dwutorowo. Przetarg i szykujemy alternatywną drogę takiej koncepcji, ale ona jest dosyć trudna i wymaga takiego skomplikowanego montażu formalno-prawnego.
W takim razie koncepcja co do na przykład ulokowania w części Podzamcza Centrum Edukacji Wyższej i być może przeznaczenia pozostałej części na bazę rekreacyjno-turystyczno-hotelową nadal jest jakby opcją braną pod uwagę?
Tak, tak. Jest to jedna z opcji.
Kolejna sprawa to wczorajsza sesja Rady Miasta. Radni za jakby inicjatywą prezydenta podjęli apel i stosowną uchwałę co do wsparcia policjantów w walce o ułaskawienie. Proszę powiedzieć, czy trudno było przekonać radnych?
To prawda, wczoraj była sesja nadzwyczajna. Tak naprawdę dwa takie główne aspekty spowodowały to, że poprosiłem w tym trybie o zwołanie sesji. Nie, nie było trudno, bo sprawa jest znana mieszkańcom i radnym również już od kilku lat. Wczorajsza uchwała, która została przyjęta jednogłośnie, miała taki charakter apelu do pana prezydenta Komorowskiego o to, żeby zechciał skorzystać z tych uprawnień, które przysługują prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej. I tutaj chcę powiedzieć, my nie oceniamy, nie podważamy wyroku sądu. Chodzi o ten aspekt społeczny. Jeżeli Państwo śledzicie tą sprawę, to jest już taki ruch ogólnopolski. Już nie mówimy tylko o służbach mundurowych, które popierają tych dwóch policjantów, ale to po prostu jest takie, można powiedzieć, pospolite ruszenie i uważam, że tu władze miasta nie mogą być obojętne. I stąd prośba do radnych o wsparcie w tej formie.
I chcę radnym bardzo podziękować, bo to nie trzeba było ich przekonywać, wszyscy byli przekonani, odzywali się przed podjęciem tej uchwały, wypowiadając swoje zdanie, wszyscy byli za i uchwała została podjęta jednogłośnie, więc myślę, że to jest taki jeden z elementów tej całej takiej kampanii społecznej w obronie tych dwóch policjantów.
Czy za namową jednego z radnych będzie pan jakby występował do wójtów ościennych gmin o to na przykład, żeby również takie apele podjęli?
Znaczy, myśmy się już wcześniej nad tym zastanawiali i oczywiście, że tak, że poprosimy, zwrócimy się też do pana starosty, żeby również taką inicjatywę podjął. No, postaramy się dołożyć wszelkich starań, żeby to poparcie, jakie samorząd udzieli tym dwóm policjantom, było jak największe i oczywiście, że także zwrócimy się do naszych partnerów samorządowych.
Czy jak pan wspomniał, widać pospolite ruszenie, ale przy okazji kilku konkursów, czy też możliwości wybudowania za darmo w Kędzierzynie-Koźlu przez jedną z firm kosmetycznych placu zabaw, tej frekwencji nie widać. Jest jakby mały odzew. Jak pan osobiście przyjmuje takie nastawienie mieszkańców Kędzierzyna-Koźla? Czy do konkursu właśnie na gadżet lokalny, bo już drugi raz procedura została przedłużona, jest nikłe, można tak powiedzieć, zainteresowanie, czy też właśnie co do oddawania głosów na budowę placu zabaw?
Tak. Ja długo się zastanawiałem i staram się ocenić, dlaczego tak się dzieje. Z jednej strony, chociażby po audycji, jakie Państwo prowadzicie, tej części interaktywnej, kiedy mieszkańcy mogą dzwonić, jest mnóstwo telefonów i mieszkańcy widać żyją życiem miasta, mają swoje przemyślenia, uwagi, mają opinie często krytyczne, czasem popierają i to jest jak najbardziej prawidłowe i tak być powinno. I ja się cieszę z każdego zdania, nawet takie, które jest odmienne od mojego. Ale kiedy możemy coś zrobić wspólnie, bezkosztowo tak naprawdę, bo kosztem to jest kilka minut naszego czasu, no muszę powiedzieć, że nie potrafię tego zrozumieć i po raz kolejny będę apelował do Państwa, jest jeszcze troszkę czasu, wyklikajmy ten plac zabaw. Ja rozumiem, że mogą być wątpliwości co do lokalizacji, co do pomysłu, ale jak już podjęliśmy tę inicjatywę, to to naprawdę już nie kosztuje. Pokażmy, że nasze miasto, które ma 63 tysiące mieszkańców, wcale nie musi być w drugiej setce tych aplikujących o ten plac zabaw. Przecież moglibyśmy wspólnie osiągnąć taki cel, do którego chyba nie trzeba przekonywać.
Będzie pan namawiał również do wzięcia udziału w tych pozostałych konkursach, bo pula nagród, powiem szczerze, jest bardzo atrakcyjna, aczkolwiek no nie wiem, dlaczego mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla tak słabo włączają się w coś, żeby wypracować coś na rzecz miasta.
Też nie potrafię tego ocenić. To są pierwsze takie akcje, jakie organizujemy. Ja w nich biorę udział też pierwszy raz i muszę powiedzieć, że jestem troszeczkę zaskoczony i zastanawiam się, czy gdzieś, nie wiem, jakiś błąd popełniliśmy lub no, nie umiem powiedzieć. I rzeczywiście ten odzew na konkurs związany z gadżetem miejskim no jest taki prawie, że no marny i nie potrafię zrozumieć dlaczego, bo przecież możemy wspólnie stworzyć taki gadżet, który byłby naszym gadżetem, który by promował nasze miasto, który byśmy wręczali naszym gościom, czy będąc gdzieś na wizytach u miast partnerskich. I to przecież możemy po raz kolejny coś razem stworzyć. No, mam nadzieję, że, nie wiem, może to są wakacje, nie umiem powiedzieć.
A co do wyjazdu do Brukseli, to kolejna z nagród i kolejny konkurs. Może za dużo tych konkursów Urząd Miasta w jednym czasie ogłasza i mieszkańcy nie potrafią się zdecydować.
No nie wiem, bo to będzie trzeci konkurs, czy to za dużo? Nie no, staramy się zachęcić mieszkańców też do takiego aktywnego życia, do uczestnictwa w tym, co się w mieście dzieje. Tu mamy gadżet, tu klikamy na plac zabaw, a tutaj chcemy pokazać nasze miasto w Brukseli w ramach Open Days. Nie wydaje mi się, że to jest za dużo. Być może musimy się nauczyć, że Urząd Miasta, władze miasta słuchają tego, co mieszkańcy mówią, że ich zapraszamy. Nie wiem, mam nadzieję, że ja nie zamierzam rezygnować i taka formuła kontaktu z mieszkańcami będzie utrzymana i mam nadzieję, że państwo się przekonacie, że może warto, że przecież ja swoją pracę traktuję na zasadzie misji, to państwo mnie zatrudniliście, więc inaczej tego nie potrafię sobie wyobrazić. Mam nadzieję, że się nauczymy.
Przy okazji lokalizacji akwaparku będzie Pan chciał również zapytać na przykład o zdanie mieszkańców, gdzie oni widzieliby taki park wodny, bo za niedługo ma być wiadomo, firma, która opracowuje studium wykonalności, wskaże, gdzie najbardziej opłacalna jest ta inwestycja. Brane są pod uwagę trzy lokalizacje i do której lokalizacji Pan się skłania.
Tak. Znaczy, ja powiem w ten sposób. Po to poprosiliśmy specjalistyczną firmę, żeby tak całkiem z dystansu, z boku, w oparciu o fakty, o ekonomię, wskazała nam, gdzie najlepiej dla miasta byłoby taki akwapark zlokalizować, jak duży on by mógł być, ale oczywiście, że zdanie mieszkańców jest ważne, tylko musimy myśleć tak ekonomicznie, bo to nie jest sztuka wybudować ogromny akwapark w takim miejscu, nie wiem, w centrum miasta, ale może się okazać, że infrastruktura, która będzie potrzebna do jego zbudowania, utrzymania i koszty będą tak duże, że to będzie no, nieopłacalne i to może się okazać, że to będzie porażka. Więc tutaj korzystamy z firmy eksperckiej. Oczywiście jak już będzie wiadomo, jaka sugestia jest tej firmy, to decyzja i tak będzie po stronie miasta, po stronie radnych. Zapytamy mieszkańców, czy ta propozycja firmy im odpowiada, czy nie. Wysłuchamy wszystkich głosów i postaramy się podjąć jak najbardziej racjonalną decyzję.
Mieszkańcy głównie w komentarzach pod artykułami na temat akwaparku na naszej stronie internetowej zwracali uwagę na teren po byłym tartaku. Obecnie z tych ostatnich informacji, które posiadaliśmy, były rozmowy na temat zamiany tego terenu. Inwestor chciał zamienić na działkę w polu południowym. I czy jest na przykład taka opcja, żeby tam akwapark powstał? A jeżeli nie, to jaki pan ma plan na tą lokalizację?
Znaczy powiem tak, a propos terenu po tartaku, to jest prawda, spotkaliśmy się z obecnym właścicielem i to kilkukrotnie odbywały się spotkania. Porozumieliśmy się, ustaliliśmy, jaka jest wartość tej działki, jaka jest wizja właściciela, bo tak naprawdę to jest decyzja po stronie właściciela. My tylko możemy stworzyć jakby dogodne warunki, bo to jest też w interesie gminy, żeby ten teren w centrum miasta został zagospodarowany. Ustaliliśmy mniej więcej zasady, czego inwestor oczekuje i teraz rozpatrujemy, czy to jest dobre dla gminy. Co do koncepcji zagospodarowania, to jak Państwo wiecie, to też się opiera o to, co staramy się zrobić z dworcem kolejowym i z tą przestrzenią publiczną, a też z częścią terenów, którymi jeszcze zarządza Miejski Zakład Komunikacji. I teraz jest trudno powiedzieć, bo ja nie jestem w stanie tutaj złożyć jakiejś deklaracji, bo nie wiem, jak zachowa się właściciel, prawda? Uważam, że i tak jest dużym sukcesem, że udało się dotrzeć do właściciela i spotkać. I obydwie strony mają wspólną wolę, tylko jest kwestia tego, żeby dograć szczegóły. Każdy pilnuje interesu, my pilnujemy interesu gminy. Tak musi być, inaczej nie może się podziać. I to jest kwestia samego terenu po tartaku. Czy lokalizacja akwaparku akurat w tym miejscu jest dobra? W moim odczuciu nie. Obok zaraz jest linia kolejowa. Tam jest też problem ze zjazdem z tego terenu. Nie da się komunikacyjnie połączyć z obwodnicą, przynajmniej takiego zjazdu czy wjazdu z obwodnicy na teren tartaku. Więc wydaje mi się, że to nie jest dobra lokalizacja. Nie wiemy, jak się zachowa właściciel tego terenu, więc gdybyśmy chcieli poczekać, aż ten teren stanie się nasz, to jeszcze jest troszeczkę czasu i opóźniłoby to w ogóle wykonanie akwaparku.
On ma być gotowy, przypomnijmy, w którym roku pan planuje?
To znaczy, ja powiem tak, mniej więcej mamy rozpisane działania, czekamy na studium wykonalności, ono też określi wielkość, poza lokalizacją wielkość i wstępny koszt. Równolegle już spotkaliśmy się z firmą ekspercką, która pomaga stworzyć taki montaż finansowy, dlatego że gmina sama nie będzie tylko inwestorem. Rozważymy wszystkie możliwe opcje. Może częściowo partnerstwo publiczno-prywatne, może utworzenie spółki gminnej lub powierzenie tego zadania innej spółce. Teraz właśnie trwa taka analiza ekonomiczna. Jak już będziemy wiedzieli, gdzie, jak duży, za ile i w jaki sposób finansować, no to ogłaszamy przetarg, projekt, wykonanie.
Średnio budowa akwaparku jest 18-24 miesiące.
Zapraszamy Państwa do telefonów 77482 12 12. Można zadać pytanie panu prezydentowi. Póki co w oczekiwaniu na telefony naszych słuchaczy ja jeszcze zapytam a propos linii numer 15. Miała być dziesiątka, jest piętnastka i nie jedzie bezpośrednio na Dębową, tylko do Tesco. Jak to faktycznie było? Bo na początku mówiło się o tym, że miasta nie stać na taką linię. Później okazało się, że nie będzie porozumienia co do wyjazdu poza granice gminy Kędzierzyn-Koźle.
To prawda, my rozważaliśmy dwa aspekty. Jeden ekonomiczny, bo takie jest uwarunkowanie w obecnej chwili MZK, ale uważam, że po głębokiej analizie okazało się, że ten koszt nie jest taki duży i warto byłoby go ponieść, żeby nasi mieszkańcy mogli spokojnie dojeżdżać do akwen Dębowa. Więc ten aspekt ekonomiczny nie okazał się czynnikiem rozstrzygającym. Ale prawda też jest taka, że w obecnej formie Miejski Zakład Komunikacji nie może wyjeżdżać poza teren gminy i świadczyć usług transportowych. Może to uczynić jedynie w przypadku, kiedy sąsiad, czyli sąsiednia gmina, podpisze z naszą gminą porozumienie i to w takiej formie, że jakby zleca wykonanie zadania transportu naszemu zakładowi i za to zapłaci. Ostatnio na antenie gościł pan Marian Wojciechowski i jasno powiedział, że nie jest w interesie gminy podpisywanie tego porozumienia i płacenie za to, żeby mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla jeździli na akwen Dębowa. I my inaczej nie możemy, takie jest prawo. Nie możemy inaczej pozwolić, żeby autobus wyjechał za teren gminy. Więc pojawiła się koncepcja, żeby do granicy gminy autobus dojeżdżał, czyli ta linia tam, gdzie jest tylko możliwe, czyli w okolicach nowego sklepu dojeżdżała. Musimy prosić mieszkańców o wyrozumiałość. Przekształcenie MZK już się dzieje. Od 1 października przewidujemy, że powstanie spółka miejska, która będzie świadczyła usługi transportowe i to w ogóle zmieni postać rzeczy, bo wtedy gmina będzie mogła zlecić dodatkowe zadanie wożenia mieszkańców na akwen Dębowa. Nie będzie potrzebne porozumienie, nie będziemy musieli obciążać sąsiedniej gminy tymi kosztami i to będzie sprawa prosta, więc od przyszłego roku bez żadnego problemu, bez łamania prawa, tak jak powiedział pan wójt, że te transporty niedawno odbywały się nie do końca zgodnie z przepisami, tak będzie. Więc w tym roku muszę państwa prosić o wyrozumiałość. Do granic gminy autobusy jeżdżą, a od przyszłego roku będzie inaczej.
Panie prezydencie, mamy pytanie słuchacza na linii. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Moje nazwisko Pawelec. Panie prezydencie, ja chciałabym komentarz odnośnie linii 16, ponieważ chętnie jeździlibyśmy tą linią do samych ogródków działkowych, bo tam mamy.
Tak.
Natomiast Wydaje mi się, że uruchomienie linii 16 jest dublerem linii numer 2, ponieważ dam przykład, 10:15 z przystanku na Piastach, tutaj bliżej kościoła, odchodzi dwójka, która jedzie przez Koźle Port, jedzie do Koźla.
Tak.
Natomiast 10:30 odjeżdża spod dworca, 9:30, przepraszam, bo to 9:15 i 9:30. Odjeżdża spod dworca w bardzo dobrym czasie, odjeżdża szesnastka. A więc potem dubluje tak samo drogę. Czy nie można by było zaznaczyć tylko niektóre dwójki, żeby jechały przez tą ulicą Kłodnicką, tam za kanał zawracały? Czy musi być koniecznie numer 16 tylko spod dworca? Czy nie można jej wydłużyć z osiedla Piastów? Wtedy więcej ludzi wsiada do tej dwójki i jedzie no, trochę dłuższą trasą, ale nie trzeba chyba nowej numeru numer 16. Tak nam się wydaje, którzy korzystamy z tej.
Cenna uwaga, jeżeli Pani i Państwo pozwolicie, poprosimy dyrektor MZK o to, aby zechciała przeanalizować ten aspekt. Jeżeli tak jest i okaże się, że wymaga rozkład jazdy korekty, jak najbardziej my go uczynimy i zrobimy tak, żeby było optymalne rozwiązanie. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy. Mamy kolejny telefon. Słuchamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię z Cisowej, z osiedla Cisowa i mam takie pytanie, bo wiem, że tutaj kiedyś kleili, że tak powiem, no to było ala klejenie dziur na ulicy Jana Brzechwy od strony Straży Pożarnej do skrzyżowania.
Witam, dzień dobry. Tak.
I muszę powiedzieć, że to po prostu była parodia, jak człowiek to oglądał. Teraz po deszczu, po każdorazowym deszczu mamy tutaj takie kałuże, że już nie mówiąc o tym, że są elewacje ochlapane. Klienci, którzy wychodzą na przykład, to jest przy tej głównej drodze kwiaciarnia, nie mają po prostu możliwości wyjścia bez ryzyka właśnie też, że są ochlapywani przez samochody. I co miasto ma zamiar zrobić z tym problemem?
Halo? Słuszna uwaga, sprawdzimy ten temat, zobaczymy, jak zostało to wykonane. Oczywiście zajmiemy się tą sprawą niezwłocznie.
To ja przy okazji, panie prezydencie, dopytam o malowanie pasów. Mieliśmy wczoraj taki przykład. Już się okazało, że to jednak nie miejskie drogi, a powiatowe.
Powiatowe. Mhm.
Było malowanie pasów w godzinach szczytu, ale wiadomo, że głównie trzyma się tych godzin do 16, drogowcy pracują.
Czy jest taka szansa, żeby jakoś zracjonalizować godziny pracy tych panów, którzy na przykład zajmują się czy to łataniem dziur, czy malowaniem pasów na drodze, żeby to nie były godziny szczytu?
Oczywiście, że poczynimy takie starania i zrobimy tak, żeby wszystkie prace odbywające się na drogach jak najmniej utrudniały komunikację. Wydaje mi się, że ze względów technicznych niektórych rzeczy nie da się zrobić w nocy, ale oczywiście każda praca, która może być w późnych godzinach popołudniowych czy w nocnych, jak najbardziej będzie wykonywana. Muszę powiedzieć tylko, że nie jesteśmy w stanie odpowiadać za innych zarządców dróg, ale wystąpimy z taką może wspólną inicjatywą i spróbujemy ustalić na przykład takie postępowanie, że malowanie pasów będzie wieczorem, żeby naprawdę nie utrudniało komunikacji. A odnośnie Cisowej, my mamy dzisiaj spotkanie z Radą Osiedla Cisowa, więc myślę, że na tym spotkaniu już będziemy mogli odpowiedzieć co do ulicy Jana Brzechwy i tego, co dalej będzie z tymi uszkodzeniami.
Zapraszamy więc naszą słuchaczkę na spotkanie, a teraz mamy kolejny głos, kolejne pytanie. Słuchamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Witam Państwa. Panie prezydencie, ja dzwonię może tak natrętnie. 3 miesiące temu pan obiecał tą lampę właśnie na Kościuszki tutaj 39, 35 i ona do dzisiaj nie świeci, ona świeci tylko do 23.
Mhm. Czyli ona świeci, ale rozumiem, że bo to nie jest tak, że ona nie świeci, to nie jest tak, że lampa nie świeci, prawda?
Mało tak. O 23 się wyłącza, tak.
Tylko ona świeci według pana za krótko.
Oczywiście, bo tu jest ten sklep otwarty, nowy Drinkes, no i wie pan, młodzież idzie, to wyżywa się na śmietnikach, to na elewacjach, to na po prostu balustradach, bo to 39A Kościuszki, no to wyrwana została elewacja po prostu, to znaczy ten balustrada, bo to jest szczytowe mieszkanie i po prostu jest to sprawa niezałatwiona do tej pory.
Mhm. Mhm.
3 miesiące temu była rozmowa i
To znaczy, nie, ale powiedzmy sobie tak, lampa świeci, ale sugestia pana jest, że za krótko.
do 23 tylko, to dokładnie do 23.
Okej. Mhm. Dobrze, dobrze.
4 przez 7 to jest lampa, to jest jeden problem. To jest poważny problem, jeżeli chodzi o mojego zdania. Tylko ja nie rozumiem, teraz w tej chwili pan wspomniał na samym początku właśnie o tych policjantach.
Tak?
Proszę państwa, no musi być porządek w Polsce. No nie ma cudów. No i ja jestem bardzo zbulwersowany tym, co ci policjanci dostali, że tak powiem, no ufa się draniowi, który siedział i tak dalej. No dla mnie to po prostu jest to w jakimś...
Czyli zgadza się pan z decyzją radnych, podtrzymuje?
Nie zgadzam się absolutnie, ja obydwoma rękami podpiszę się za ich uniewinnienie, bo po prostu uważam, że Powinna być policja, powinni kontrolować i tak dalej. Społeczeństwo ma być po prostu w miarę, ja rozumiem młodzież tego, że
My dziękujemy za ten wywód. Pana stanowisko usłyszeliśmy. Jeszcze damy szansę kolejnym słuchaczom. Dziękujemy bardzo panu.
Dziękujemy za uwagę i dziękujemy za te głosy poparcia, a tą latarnią, która świeci, ale za krótko, też zajmiemy się.
Panie prezydencie, kolejne pytanie. Co z nowym operatem przeciwpowodziowym? Głównie pytają o to mieszkańcy tych terenów, którzy ucierpieli podczas majowej powodzi.
Jak się okazało, sprawa wykonania operatu powodziowego nie jest taka prosta. Nie ma zbyt wiele firm na terenie kraju, które chciały się podjąć lub mają uprawnienia lub, że tak powiem, możliwości wykonania takiego rzetelnego operatu. I okazało się, że kwota, którą przewidzieliśmy w budżecie, a według mnie wcale nie była taką małą kwotą, okazała się za mała. Ale jak Państwo wiecie, radni zechcieli w drodze uchwały zwiększyć, żeby środki przeznaczone na ten operat, co pozwoliło na rozstrzygnięcie przetargu i mamy nadzieję, że jeżeli dobrze się orientuję, połowy listopada ten operat będzie gotowy. Ale trzeba sobie jasno powiedzieć, że sam fakt zamówienia i wykonania operatu nie zabezpieczy gminy przed powodzią. Jest to tylko taka instrukcja naukowa oparta na hydrologii.
Instrukcja.
Ona uwzględni te nowe instalacje przeciwpowodziowe, które są częściowo wykonane. Będzie zanalizowana powódź z zeszłego roku, z 97. To będzie taka instrukcja, co robić, jak się zachowywać, jeżeli takie nieszczęście nas kiedyś dotknie.
Oby nie.
Oby nie.
Mamy jeszcze słuchacza na linii z kolejnym pytaniem. Dzień dobry. Słyszymy się. Halo, halo.
Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, panie prezydencie, dzień dobry, panie redaktor.
Dzień dobry.
Ja w tej sprawie, o której przed chwilą pan prezydent mówił, to znaczy nie chodzi mi o operat, moje nazwisko Rogowski, ja się nie przedstawiłem, ale chodzi mi w ogóle o sprawy przeciwpowodziowe miasta.
Witam serdecznie. Tak.
Minął już rok od ostatniej powodzi.
Tak.
Minęło prawie pół roku od władzy pana prezydenta, a sprawy przeciwpowodziowe nie ruszyły w ogóle do przodu, chociaż pan prezydent obiecał, że będzie to jego priorytetem. Sprawa operatu nie rozwiąże nam szybko niczego. To znaczy ostatnie opady deszczu sprzed kilku dni już były jakimś zagrożeniem. Nie jest rozwiązana w ogóle sprawa linety.
Co w tej sprawie będzie pan prezydent robił i czy w ogóle coś na ten temat będzie? Przed chwilą państwo mówiliście o tym, że ludzie nie są zainteresowani sprawami miasta. Jeżeli myśmy stworzyli obywatelską grupę inicjatywną, żeby załatwić sprawy powodziowe, nikt z nami na ten temat nie rozmawia. Raz się spotkaliśmy z prezydentem, była to taka raczej rozmowa kurtuazyjna, a efektów żadnych. Skierowaliśmy pismo do Rady Miasta, efektów żadnych. Czyli jeszcze raz powtarzam, co z zabezpieczeniem przeciwpowodziowym miasta?
Panie prezydencie, prosimy.
Już odpowiadam. Trochę się nie zgodzę z tym, co pan zechciał powiedzieć. Oczywiście, że spotkaliśmy się, rozmawialiśmy na temat państwa opinii na temat powodzi. Prawda też jest taka, że my jesteśmy ograniczeni przez przepisy i zadanie ochrony miasta przed powodzią to niestety, niestety nie jest nasze zadanie w sensie możliwości finansowania. Odbywały się spotkania z panem wojewodą. Pan wojewoda podsumowywał zeszłoroczną powódź. Starał się w imieniu państwa polskiego przedstawić stanowisko. Gmina tutaj w ramach swoich możliwości naprawdę wykonuje wiele działań. Na przykład ten operat powodziowy, pan wspomniał o linecie. W tym operacie będzie uwzględnione to, co państwo apelujecie i wnioskujecie co do linety. Aczkolwiek trzeba sobie powiedzieć, że zdania uczonych i hydrologów są podzielone. Bo jedni uważają, że to lineta spowodowała zalanie Koźla, inni mówią, że to nie jest w ten sposób. Kwestia, bo rozumiem, że pan chciał nawiązać do tych pomp wysokowydajnych, które mogłyby przepompowywać wodę z linety do Odry, żeby zabezpieczyć tą część Koźla przed zalaniem. To jest temat trudny i tak jak mówię, zdania naukowców są podzielone. Oczywiście, jeżeli się okaże, że tak trzeba, to miasto poniesie te koszty, to w ogóle nie ulega wątpliwości. My ze swojej strony, jako urząd, zwracaliśmy się wielokrotnie z różnymi pismami, od starosty po wojewodę, do RZGW, do wszystkich instytucji, do posłów, do ludzi, którzy mogą nam pomóc, bo to jest takie, to nie jest tylko, nie może być tylko działanie samego miasta, ale innych samorządów, innych gmin położonych wzdłuż Odry. I my tutaj próbujemy wspólnie lobbować. Udało się, to ja rozumiem, że to nie zaspokoi Państwa oczekiwań, ja też mam takie zdanie, ale uzyskać remont wału na ulicy Szymanowskiego, no, to są jakieś takie drobne działania, ale my nie odpuściliśmy się. To jest jeden z najważniejszych tematów, bo sprawa zagrożenia powodziowego Koźla no, istnieje. Tylko mówię, możliwości formalno-prawne gminy są marne i my tylko możemy, że tak powiem, podejmować takie działania właśnie, starać się dotrzeć do wszystkich, którzy mają możliwość podjęcia tej decyzji, żeby jak najszybciej wydać pieniądze z budżetu państwa i dokończyć to, co się zaczęło dziać. Ale to jest przecież cała hydrologia. Mówimy o zbiorniku retencyjnym, prawda? To tego się tak nie da załatwić Od razu, ale temat jest jak najbardziej ważny i my się naprawdę tym zajmujemy. Jesteśmy jedną z niewielu gmin, która podjęła się po ostatniej powodzi wykonania tego operatu. I ten operat to jest niemały koszt, a uważam, że warto go ponieść. Będziemy mieć tam wiele odpowiedzi, chociażby w sprawie tej linety.
Dziękujemy, panie prezydencie. Nasz czas dobiegł końca. Dziękujemy słuchaczom za pytania. My spodziewamy się kolejnej wizyty. Wtedy będzie również można zadawać pytania panu prezydentowi. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Ja chciałbym życzyć udanych wakacji, pomimo tego, że to słoneczko marnie się ostatnio przebija. I proszę Państwa, jeszcze spróbujmy, mimo tego, że są wakacje, wyklikać ten plac zabaw dla naszych dzieci. Pozdrawiam i dziękuję bardzo.